Jeżeli użyjecie promocyjnego kodu V T Z, możecie otworzyć za darmo pierwszą skrzynkę na stronie. Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest Ula!
Jestem!
I w przeciwnym teamie jest Michimi. I Bicik.
Jestem!
Jestem.
Tak, gramy dzisiaj znowu w Hide and Seek, a tym razem już nie po kiblach, ale już po takiej większej mapeczce. Mamy bronię, także będzie ciekawie.
Mhm.
<laughs> Z samym Zeusem nie lecimy. Dobra. I jeszcze dziesięć sekund mają antyterroryści, żeby się schować. I my tu ich zaraz pociśniemy z koksem i z tematem. Oh yeah.
Teraz terroryści szukają anty.
Ten... No, o, dobra, idziemy.
Nie mogłam wziąć nowego tego Zeusa. No to zwaliłam.
A tylko tam jeden strzał był? No tak, bo to inna mapa.
Mhm. Nagrywamy Air.
Jup. Dobra, gdzie oni mogą być? Tu, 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 tu. A, teraz Bicik zmienił miejscówę. <laughs> Ej, faktycznie tutaj więcej miejsc jest do skampienia się teraz.
No jest trochę tego.
Mhm.
Air, nagrywamy!
No, ej, tak on jest cichy. <laughs> Gdzie oni mogą być?
Ja tak podpowiem, że ktoś przechodził niedawno obok mnie.
To może być Ula. Gdzie ty jesteś?
To mogę być ja.
O, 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 coś lagnęło. Nie, nie rob...
Tak, bo ja grę minimalizowałam.
Okej.
Może być dlatego. O, nie strasz.
Przepraszam, ale wiesz, ja tu ich szukam. O kurde.
Gdzie te dupki są?
Nie wiem.
Hi, hi, hi.
Nie wierzę.
To uwierz, bo masz przypał właśnie.
<laughs>
No kurde, tutaj ciebie nie było. O, Bicik.
Found one.
Mówiłeś coś?
Tam ktoś wbiegł.
No ja wcześniej. O nie, tu na czas jest jeszcze!
Ta.
Shit!
Kurde.
Tu jest mało czasu.
Znajdź kimczego! Szybko! Mamy dwie sekundy!
Kimchi! Kimchi go, alo.
Nie wiem.
Moją kryjówkę użyłeś.
Gdzie on jest?
Nie wiem właśnie.
Zniknął. Nie, bo ja go widziałam i, i się...
Nie wiem. Nie wiem, gdzie on się skampił.
Rozpłynął się w powietrzu, dziot.
Ej, oboje przeszliście chyba w, we dwójkę w takim hangarze jakby. Ja stałem na takich półkach metalowych.
O ty kurde.
Tam się dało wejść!
<clears throat> Ja nawet nie wiem, w którym miejscu, bo tu parę jest takich hangarów, wiesz?
No. O.
Także przyps.
Misiu, chodź ci zrobię scarification, modification.
Kurde, ale... Nie.
A tu jest mało czasu.
Dobra.
No dwie minuty. Tak mniej więcej mogę taką małą podpowiedź, że mniej więcej bicik chyba się skrył koło mnie.
Okej.
Dobrze mówię, bicik?
Wow, ula, ula, ula.
Tak.
Sorki.
Zlej teraz wszystkich, którzy piszą. <laughs> Nope, tutaj nie.
Przepraszam, musiałam odpisać.
Okej. Okay. Gdzie oni?
<gasps> Nie! Przy, przemieściłem się!
O! O!
Przemieściłem się. Kur...
That fail.
Och. <laughs>
Czemu się cieszysz? Co?
A no bo tak trosz, troszkę śmieszne.
Zdradzasz mnie.
Ja ci dam troszkę śmieszne, kurde.
Kurde, tu jest ciemno.
<laughs>
Żebym, żebym jeszcze wiedział, kto tak failuje, nie?
Mogę ci podpowiedzieć.
No.
Oboje. <laughs> O Boże.
Okej. Niech ci będzie. Wiesz co, gdyby, gdybyś się nie śmiał, to bym już nawet nie wiedział, że tu da się schować. <laughs> Tak naprawdę.
<laughs>
Serio, nie wiedziałbym.
<laughs>
Ale dzięki.
Nie ma za co.
<laughs> Ale, ale w sumie dobra miejscowa, no. Nie ukrywam. <laughs> Naprawdę kozak. Nie. Bijo. Biją mnie tęczą. Gotowi jesteście? Na śmierć?
Nie. No właśnie nie. Dobra, jestem, jestem.
Dobrze.
Gotowy już?
Mhm.
Okej. No to szukamy.
Nigdy mnie nie znajdziecie.
To się jeszcze okaże. Póki co idzie mi dobrze znajdowanie ciebie.
To się właśnie zmieniło.
Jak zaczniemy się śmiać, to nas znajdą.
<laughs> No nie, zacząłem się śmiać. Daj do mnie.
Takie z was śmieszki. Ja wam dam śmieszkowanie. Kurde. O!
Hu, hu, hu.
To Ula wam daje teraz śmieszkowanie, <laughs> nie?
<laughs> Ula to tak, kurczę, tropi nas.
Groźnie, co?
Zobacz bicik.
Ajajaj. Pewnie znowu się tam schowałeś, gdzie wtedy?
Nie.
Tu można wejść?
No widzisz? No ale tak troszeczkę zdradziłeś, że tak powiem.
Co nie?
A kto mnie zdradził śmiechem?
<coughs> Sorry, sorry.
Gdzie ty...
Ja, ja się tylko śmiałem, tak? Nic nie mówiłem.
Gdzie ty możesz być?
Pamiętaj, że on odwala takie parkury w tym C S-ie, że to jest szok.
Spoko, spoko. Tu, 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 tu.
Słyszę kogoś. Tak podpowiem.
Mhm.
A kogo? Damskie czy męskie kroki? Męskie.
Męskie.
Jak ty, skubańcu, tam się wbiłeś?
<laughs>
Okej, już wiem.
A.
<laughs>
<laughs>
To dobre, dobre, ja ci tak powiem. <laughs> Kurde, wchodzimy w nowy etap C S a normalnie. Na tych mapach.
Ano.
<laughs> Okej. Ciekawe do ilu... A, tu, pa, tu się gra jak normalną turniejówkę. A, bo to może w trybie turniejowym była ta mapa wybrana. Dobra. Gdzie mnie moją wcześniejszą kostką bijesz? A więc... Let's go. Tu, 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 tu.
Uważam, że lepiej by było, gdyby się terrory...
<laughs> Nie, no nie. <laughs>
gdyby się terroryści chowali. A to dlatego, że antyterrorystom w okularach, e, znaczy od okularów się odbija światło i tak znalazłam bicika w poprzedniej rundzie.
Aha, okej.
Aha.
Okay. Szwagier chciał się do nas dołączyć, zobacz na czat.
Bo zobaczyłam po prostu ruch.
<laughs> No, chciał, chciał.
Chyba coś, chyba coś mu nie pykło. Że tak to powiem.
<laughs> Nie ma Steama.
<laughs> No bo ja go zapraszałam przecież.
Nie, tylko nie kartony.
Curry Tony.
<laughs>
<laughs> To nieźle.
Poniżenie.
<laughs> Tak się zastanawiałem, czy ten nabój przejdzie, nie?
No.
Dobra, co wy na to, żeby zmienić teraz teamy?
No.
No, spoczkę.
Dobra. Czyli teraz idziemy do anty, tak?
Mhm.
Mhm.
Dobra. Bach.
Patrzcie, od razu wygraliśmy. <laughs>
<laughs>
<laughs> To nieźle. To niezłe fory.
Hmm.
Dobra.
Teraz nie pójdzie wam tak łatwo, ha, ha, ha.
No nic a nic łatwo nie pójdzie, że tak powiem.
Ja nie wiem, gdzie mam się schować.
Nic a nic.
Też tak trochę wam trudniej, bo my poznaliśmy mapę, kryjówki.
No właśnie, a my to co? Jajuszko.
Jedynie teraz jakiś fajny parkour by wam uratował tyłek.
No, ale niestety już was wypuścili. Także no, a ja tak wyleciałem i nie wiedziałem gdzie, gdzie, gdzie pójść.
Tak.
Nie? I tak, no dobra już. Niech będzie.
Znajdziemy was. Prędzej czy później.
Mhm.
Podejrzewam, że mnie szybko.
To już słyszy strzały.
Hej!
Hej! <laughs> No, jaka, jaka agresywna!
<laughs> I tylko tyle mogłam zrobić.
<laughs>
Mhm.
O, ja mogę wszystkich obserwować.
A ty. Aj.
<laughs>
<laughs>
Już byłem na trzydziestu pięciu H P, nie?
No, bo...
O, to tak raz z kosy bym wyleciał.
No tak, bo ja tak <laughs> podskoczyłam i mi się, mi się go pociągnęłam.
No.
Aha.
Z koski.
To niezłe buty.
Nie, tu nie.
Co ja zrobię? O.
Fuck.
Da się to wejść?
No właśnie próbuję, tylko na skrzynkę nie przez... No i...
Kurde. <laughs>
Da się, da się, da się. O, jaki ja mam genialny plan.
Jaki?
No i dupa.
Na, na ten, na rundę po stronie C T. Bo można się zakampić, nie?
Mhm.
W rogu. Jak terroryści wybiegną, to wejść od razu im na bazę. <laughs>
Aj. <laughs>
Już myślałem, że nie trafię, kurde. Bo mnie raz tak trafiłeś i spanikowałem.
Ja nikogo znaleźć nie mogę.
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Ula? O, tutaj kolejny parkour, proszę bardzo. Tutaj można skampić.
No ja tu, no ja tu wcześniej wbijałem, ale stwierdziłem, że tu mnie od razu zauważycie.
<laughs> Jak się wycofała powolutku.
<laughs>
Dobra. Spojrzeć rogi!
<laughs> Ula! Ula, masz broń.
O, o, co?
<laughs> Jest!
Nie myślałem, że będzie miała broń.
Mamy to!
Ja cię.
Iha!
Woohoo!
Ej, ja mam dalej broń!
O!
O, co? Co?
<laughs> Misiek, chcesz Zeusa?
Nie.
Masz. Rzuciłam ci.
Patrz, da się. No to teraz będzie sieka.
<laughs> Masz, misiek, masz, misiek, misiek, misiek.
No daj. Dziękuję.
A miałam taką najgorszą kampę w życiu, nie?
No.
<laughs> Raz dostała się ode mnie.
No. Ale to jak już wycofywałam.
No.
To powiem wam tak, to niezły hide and seek teraz. Czy tak jak ostatnio, nie? W kibelkach. Każda strona może się bronić, ale to wy szukacie.
No dokładnie.
To nieźle.
Ja już zaczynam skanować przez to wszystko, bo...
<laughs> Taka panika, nie? Już weszła, tak o kurde. <laughs>
<laughs> O.
Widzę.
Ja jeszcze nie. Co? Skąd?
<laughs>
No nie! No i wierzę!
Woohoo!
Jest Ula.
<laughs>
To nieźle wam powiem. To nieźle.
Ja się bawię dobrze.
Bicik, czemu nie mówiłeś?
<laughs>
A co Bicik miał mówić?
No gdzie, gdzie jest Ula? Bo ja tak skradam się i on...
Widziałem, skąd był strzał, ale nie wiedziałem, gdzie dokładnie jest.
Aha. A, okej.
Misiek, misiek.
Ja cię widzę, no. Ja rozumiem, co, o co chodzi, nie? <laughs>
To niezły skok. Wow, wow, wow.
Dobra, przekozaczyłam za bardzo już.
Mm.
Ja tu odseparuję broń, bo to się, to jest niebezpieczne.
<laughs> Ja ci wierzę.
<clears throat> Ale tak już uzyskałem podpowiedź na samym początku, że widziałeś Ulę.
Czemu? Aha. To nieźle.
To już dużo mówi.
<laughs>
O, aha. Rozumiem.
Parkour.
O, no nie!
O, nie wiem.
No to na co grali.
<laughs>
<laughs>
Nie no, śmiesznie jak nic, nie?
O nie.
<laughs>
<laughs>
Misiu.
Co?
Hej.
Nie mówcie, że wy znów macie bronię.
Nie.
Ja nie mam.
Uff.
Ja nie mam, ja umarłam.
No, tak było. Dobra, jestem scho-
Teraz...
Strzeliłeś w moje bronie.
jestem schowany.
A, dobra. Czyli jedna broń dalej tam jest.
Tak?
Mają jeszcze kosę.
No w sumie.
<laughs> No.
Misi, pamiętasz, co ci zrobiłam tą kosą za pierwszym razem? sześćdziesiąt pięć H P.
Jak widzicie, kosa może być niebezpieczna, nie?
No.
<laughs>
Ja już strzelam w każdy róg.
<laughs> Niedobrze.
Wiem, gdzie mogą być. Skanuj! Skanuj!
Ja was nie słyszę nawet.
Nice. Dobrze.
Przeskanował dziad.
A gdzie są teraz?
Nieważne.
Fuck!
O!
<laughs>
Dokładnie tutaj.
Nie wiem, jak je trafiłeś.
God damn it. Myślałem, że większe D P I będzie dobre, ale jednak nie. O nie!
<laughs>
Wracamy do najgorszego ustawienia.
Czyli bez.
Tak.
Bez broni, bez Zeus.
W końcu tak być powinno.
<clears throat> No ale w sumie, jak się dobrze ustawią, to tym nożem mogą sporo zrobić razem.
No.
Jakby się ustawili w jakimś przejściu i naraz tak oboje wyszli i zanożowali, to, to mają już broń.
Mm.
<laughs> Czemu ja w ogóle podaję jakieś pomysły?
Co nie?
Ja nie wiem.
Bo jesteś kimchim.
O, szwagier nas ogląda.
Zdrajca.
O! Dobra, tutaj czysto. Nikt nie zaryzykował tej kryjówki, widzę. W żadnej rundzie. No nie, naprawdę nie trafiłem.
Kurde!
Naprawdę.
sześćdziesiąt pięć!
Nie widział mnie, dobra. Ja nie mów, że poszedł do, do nas do bazy.
Tak.
<laughs>
No nie.
Nie.
<laughs> Kurde.
To niezła gierka, G G.
Ej, napisali mi, że popełniłam błąd, a ja nie miałam nic innego.
Śmiesznie. No. Dobra, pobawiliśmy się.
<laughs>
Było zabawnie.
Dziękujemy wam za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, jeśli chcecie oczywiście więcej odcinków. To wiadomo, łapeczki.
Misiek, sprawdź, czy mnie tu widać.
Nie wiem nawet. Chyba będziecie widać.
Who let the dogs out? <laughs> O kurde. Czy nie?
<laughs>
Nie strzelaj!
Co wy robicie?
Chroniony gatunek.
<laughs> Dobra, na razie i cześć, hej hej.
Pa, pa!
Hej!